W ostatnich latach kariera Gosi Andrzejewicz wciąż wzbudza spore zainteresowanie, a niektóre z jej decyzji zaskakują nawet najzagorzalszych fanów. W świecie muzyki, znana przede wszystkim dzięki hitom takim jak Pozwól żyć, Słowa i Wojowniczka, artystka postanowiła wprowadzić nową formę interakcji z fanami, która mimo swojej kontrowersyjnej natury zdobyła uwagę wielu osób. Gosia Andrzejewicz ogłosiła, że oferuje możliwość zamówienia spersonalizowanych nagrań z życzeniami dla swoich wielbicieli, a koszt jednego filmiku wynosi trzysta złotych. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że to innowacyjny pomysł, który z pewnością przyniesie jej większą popularność. Niemniej jednak, po tym ogłoszeniu na jej profilach społecznościowych zaczęły pojawiać się pytania o rzeczywiste wykonywanie tych nagrań. Choć artystka ma dobrą wolę, by dzielić się swoimi nagraniami, wciąż nie można ich znaleźć na Instagramie, co budzi wśród fanów pewne wątpliwości. Mimo że Gosia kilkakrotnie przypominała o tej usłudze, pojawiły się również kontrowersje. Na przykład jeden z jej obserwatorów, komentując sprawę, postanowił bezceremonialnie zapytać, czy artystka w ogóle rozlicza się z Urzędem Skarbowym. Słowa te, pełne ironii, dotykały tematu braków formalnych dotyczących wydawania paragonów od zamówień. Ty w ogóle wystawiasz paragon lub fakturę, że gadasz o Z U S i podatkach. Bo według osób, co kupiły, to nie było ani paragonu, ani fakturki, napisał do Gosi ktoś z jej społeczności. Na co artystka odpowiedziała z ciętą ripostą, sugerując, że krytykują ci, którzy nigdy nie skorzystali z jej oferty. Choć niektóre z tych interakcji mogą wydawać się błahe, ukazują one znacznie głębszy problem, jakim jest transparentność w obrocie artystycznym. Redakcja Plotka próbowała skontaktować się z wokalistką, aby uzyskać jej komentarz na ten temat, jednak na odpowiedź wciąż czekają. Niedawno Gosia postanowiła na swoim Instagramie wytłumaczyć, że stworzenie nagrania z życzeniami to proces, który wymaga więcej niż tylko załączenia kamery. Wyjaśniła, że przed samym nagraniem konieczne jest spełnienie kilku kroków. Od konsultacji z osobą zamawiającą, przez przygotowanie tekstu życzeń, naukę do zapamiętania, aż po makijaż, fryzurę, stylizację oraz odpowiednie przygotowanie pomieszczenia i oświetlenia. To pokazuje, że za pozornie prostą usługą kryje się wiele pracy i zaangażowania. Gosia Andrzejewicz, mimo kontrowersji związanych z jej ofertą, próbuje na nowo zdefiniować relacje między artystą a fanem, przekształcając tą interakcję w coś bardziej osobistego. Z pewnością warto obserwować jej dalsze poczynania, bo w świecie, gdzie personalizacja odgrywa coraz większą rolę, ona zdaje się być na czołowej pozycji tego nurtu.